Dzień dobry, cześć kochani, Robert Stypułkowski. Obiecałem, że będę do Was wracał, jakoś tak ostatnio trudno tą obietnicę dotrzymać. Materiały gdzieś tam już gromadzę, będę z czasem filmiki udostępniał, bo siadam i nagrywam, ale muszę jeszcze podopracowywać co nieco. Ostatnio sprawy urzędowe, oprócz tego jakieś tam rodzinne, no i to mnie hamuje. Słuchajcie, mamy takie okazje jak Tydzień Modlitw o Jedność Chrześcijan, Tydzień Biblijny, Tydzień Misyjny, wczoraj była Niedziela Dobrego Pasterza. Te, prawda, takie terminy, które teraz wymieniłem, takie okresy, one są podane po to, żeby, żeby Kościół o tym nie zapominał, ale to są rzeczy, którymi powinniśmy żyć na co dzień. No i tak. Ja dlatego celowo dopiero dzisiaj chcę rozważyć fragment dzisiejszej, dopiero dzisiaj chcę rozważyć fragment wczorajszej Ewangelii. Co to był za, za cytat, tak? Otóż była to Ewangelia według świętego Jana, dziesiąty rozdział, od dwudziestego siódmego do trzydziestego wersetu. Ja dla przypomnienia przeczytam całość, bo tego dużo tu nie ma, ale skoncentrować chcę się tylko na jednym wersecie i to na jego fragmencie. Dobrze, czyli czytam. Moje owce słuchają mego głosu, a ja znam je. Idą one za mną, a ja daję im życie wieczne. Nie zginą na wieki i nikt nie wyrwie ich z mojej ręki. Ojciec mój, który mi je dał, jest większy od wszystkich i nikt nie może ich wyrwać z ręki mego Ojca. Ja i Ojciec jedno jesteśmy. I teraz przejdę do meritum, do tego fragmentu, który chcę jakby przybliżyć. Moje owce słuchają mego głosu, a ja znam je. A ja znam je. Tak pasterz nas zna. Ale czy my znamy swojego pasterza? Jeszcze jeden fragmencik, żeby to tak jakoś rozwinąć. Wszystkie troski wasze przerzućcie na niego, gdyż jemu zależy na was. Tak, właśnie, pasterzowi na nas zależy. Słuchajcie, mamy w ciągu dnia tyle czasu. Te, te, te dwa, przysłowiowe dwadzieścia cztery godziny, tak? No, część poświęcamy na sen, na pracę, ale nie zapominajmy o pasterzu, mówmy jemu, tak? I to dla naszego, dla naszej korzyści. Mówmy jemu o naszych radościach, o naszych zwycięstwach, o naszych troskach, smutkach, problemach. Bóg jest tobą zainteresowany i On chce odmienić twoje życie na lepsze. Miłego poniedziałku, kochani, cześć.